W 2004 roku dzięki aktywnym działaniom lokalnych społeczności, przedstawicieli władz lokalnych i biznesu powstała lokalna grupa aktywności Lider Radziwiliszek, która obecnie przygotowuje już trzecią lokalną strategię. Lider Radziwiliszek zrzesza aż 11 gmin tego rejonu. Radziwiliszki, miasto Szadowo, Aukštelki, Bejsagoła, Grynkiszki, Pakalniszki, Szczodrobów, Skiemie, Szawkoty, Szawlany i Tyrolki. Wszystkie są bardzo oryginalne i interesujące. Rozejrzyjmy się i zapoznajmy się z rejonem radziwilskim. Gmina Radziwiliszki. Gmina Radziwilska składa się łącznie z 39 wiosek położonych wokół miasta Radziwiliszki. Na terenie gminy znajduje się wiele obiektów dziedzictwa kulturowego. Jednym z najważniejszych nie tylko dla rejonu radziwilskiego, ale także dla Litwy jest wiatrak we wsi Wejdulaj, zwany także wiatrakiem radziwilskim. 22 listopada 1919 roku litewska armia ochotnicza stoczyła bitwę z rosyjską zachodnią armią ochotniczą. Bitwa ta zadecydowała o przyszłości armii ochotniczej powstającej w niepodległej Litwie. Obok tego młyna niedawno otworzono fragmenty bitwy z zachodnią armią ochotniczą. Warto również odwiedzić wieś Werdule, gdzie początek bierze źródło Werdule, a także mitologiczny diabelski kamień wpisany do rejestru litewskiego dziedzictwa kulturowego. Gmina szczyci się również z dobrze odnowionymi boiskami sportowymi i przestrzenią publiczną. Gmina Szadowo. Witamy w Szadowie. Szadowo jest drugim co do wielkości miastem w rejonie, ustępując jedynie Radziwiliszkom. W Szadowie jest wiele do zobaczenia, a dzięki aktywnej lokalnej społeczności także do robienia. Odnowiona niedawno z inicjatywy lokalnej społeczności scena w parku miejskim stała się popularnym miejscem spotkań. Nabyto również sprzęt do zajęć dla dzieci i młodzieży, który jest wykorzystywany podczas miejskich i prywatnych imprez. Młyn w Szadowie można śmiało nazwać jednym z symboli miasta. Stuletni budynek przyciąga zwiedzających swoją wielkością, mistycznymi opowieściami, legendami i pięknie zaaranżowanym otoczeniem. Obecnie w młynie znajduje się restauracja, więc wszyscy ciekawi mogą zajść na filiżankę kawy lub przekąskę i obejrzeć budynek nie tylko z zewnątrz. Z inicjatywy entuzjastów i kolekcjonerów samochodów w mieście działa również Muzeum Techniki Historycznej Szadowa. Zgromadzono tu wyjątkową, mobilną wystawę samochodów retro. Nawet ci, którzy nie interesują się religią, słyszeli z pewnością o błogosławionym Teofilu Matulonisie. To właśnie Szadowo było miejscem zesłania arcybiskupa Teofiliusa Matulonisa, który spędził tu ostatnie lata swojego życia. Od 2017 roku działa tu Dom Pielgrzyma i Muzeum imienia błogosławionego Teofiliusa Matulonisa.
Już w 2024 roku zostanie otworzone Muzeum Historii Żydów w Szadowie, Zaginiony Sztetl, o imponującej powierzchni 2700 m2. Materiały historyczne do ekspozycji są obecnie gromadzone w litewskich i zagranicznych archiwach, bibliotekach i muzeach. Naszą wycieczkę po gminie Szadowo zakończymy nad jeziorem Arimaitis, które śmiało można nazwać miejscowym morzem. Jest to największy zbiornik wodny w rejonie, zajmujący powierzchnię 43,5 hektara. Brzegi jeziora Arimaitis są pięknie zaaranżowane. Znajdują się tu także plaże. Dla podróżnych stworzono atrakcyjną infrastrukturę. Karczmie Żeria, położonej tuż przy głównej drodze Szadowo-Radziwiliszki, gdzie można nie tylko zjeść smaczny posiłek, odpocząć, ale także spróbować wodnych atrakcji, pospacerować ścieżką sensoryczną do chodzenia boso albo labiryntem energetycznym. Gmina Aukštelki. Na północ od centrum rejonu radziwilskiego znajduje się gmina Aukštelki. Graniczy ona z miastem Radziwiliszki, a także z jednym z największych rejonów szawelskim. Aukštelki szczycą się dobrze utrzymaną plażą i terenem rekreacyjnym, który latem przyciąga wielu wczasowiczów. Gmina Bejsagoła. Jest to jedna z najbogatszych gmin pod względem dziedzictwa historycznego i kulturowego. Zacznijmy od centrum gminy, samej Bejsagoły. Uwagę zwraca imponujących rozmiarów dwór w Bejsagole. Dwór otacza 12-hektarowy różnorodny park ze stawami, który jest wspaniałym miejscem do spacerów o każdej porze roku. W Bejsagole nie brakuje także aktywnej rozrywki. Dzięki inicjatywie lokalnej społeczności w mieście znajduje się park do pływania na wakeboardzie, zewnętrzne boiska do tenisa i koszykówki. W miasteczku znajduje się również kawiarnia Pas Zyta, w której można nie tylko zjeść do syta, ale także kupić wyśmienite desery. Słodkie dzieła sztuki z Bejsagoły zdobią świąteczne stoły na całej Litwie. Dwór w Pokierszyniach znajduje się nieco ponad 4 km od centrum gminy Bejsagoła. W tym dworze, którego początki sięgają XVIII wieku, mieści się Centrum Kultury Etnicznej i Rękodzieła Rejonu Radziwilskiego, a inna część obiektu z inicjatywy Stowarzyszenia Motocyklistów z Bejsagoły została wyremontowana i dostosowana do potrzeb społeczności w zakresie imprez społecznościowych, edukacji, produkcji żywności i dostaw. Istnieje możliwość wynajęcia pomieszczeń. Wizytówką dworu stały się coroczne organizowane mistrzostwa w gotowaniu barszczu, które stały się już tradycją i przyciągają co roku dużą liczbę szefów kuchni specjalizujących się w gotowaniu tej zupy i ciekawskich gości. Gmina Grynkiszki. Przenosimy się do gminy Grynkiszki. Znajduje się tu wieś Minajcie, nosząca tytuł historycznej stolicy Litwy. Wieś szczyci się swoją przeszłością historyczną i walkami ruchu oporu.
To właśnie tu, 10 lutego 1949 roku, w zagrodzie Stanisława Mikniusa odbył się w bunkrze siedziby okręgu Prisikėlimas zjazd przedstawicieli litewskich okręgów partyzanckich. W spotkaniach oficjalnie uczestniczyli Jonas Žemaitis Vytautas, tymczasowy przewodniczący Powszechnego Demokratycznego Ruchu Oporu BDPS, Adolfas Ramanauskas Vanagas oraz inni najbardziej znani przywódcy ruchu oporu. 22 listopada 2010 roku we wsi Minajcie nastąpiło uroczyste odsłonięcie pomnika upamiętniającego deklarację ruchu walki o wolność Litwy i jej sygnatariuszy. Autorem pomnika jest rzeźbiarz Jonas Jagiela. Odbudowano stodołę, która znajdowała się kiedyś w zagrodzie Stanisława Mikniusa. Odtworzono w niej bunkier i jego wnętrze. W 2012 roku Centrum Badania Eksterminacji i Ruchu Oporu Mieszkańców Litwy urządziło w stodole wystawę „Oddaj ojczyźnie, co jej należne”. Aktywna wspólnota Minajcie założyła Centrum Edukacji Obywatelskiej. Zapewnia ono uczniom i dorosłym niezbędne usługi w zakresie edukacji obywatelskiej i narodowej, wykorzystując unikalne zasoby wsi Minajcie i podnosząc przy tym atrakcyjność obszaru wiejskiego i jakość życia. Położona w gminie Gręgiszki wieś Poszuszwie szczyci się dobrze wyremontowanym boiskiem, które może śmiało konkurować z miejskimi boiskami. Gmina Pakalniški. Gmina Pakalniški jest dobrze znana pielgrzymom. Droga Świętego Jakuba, zwana jest także Camino Lituano, zaczyna się w Muzeum Gospodarstwa Wiejskiego w Kleboniszkach, znajdującego się w dolinie rzeki Dowgiweny. Kleboniszki, założone w połowie XVI wieku podczas pomiary włócznej, położone są na miejscu osady z epoki żelaza. Wieś, która w pierwszej połowie XX wieku została podzielona na zagrody, zachowała autentyczność i wyróżnia się zachowanym krajobrazem, zielenią, zagonami pól i zabudową. 18-hektarowy skansen jest tak profesjonalnie i z miłością przygotowany, że wydaje się, że mieszkańcy wyjechali tylko na chwilę i zaraz wrócą. Jeśli zdecydujesz się podążać szlakiem pielgrzymkowym, odwiedzisz kolejny współczesny cud – zagrodę Molinė Saulėgrąża, w której każdego lata pola zabarwiają się na wyrazisty kolor słońca. Właściciele zagrody zapraszają na sesje zdjęciowe wśród kwitnących słoneczników, a chętnych zapraszają także na nocleg. Pobudka rano wśród kwitnących słoneczników to prawdziwa radość dla oczu i serca. Zwiedzając gminę Pakalniški, grzechem byłoby nie odwiedzić znajdującego się nieopodal dworu w Burbiszkach. Dwór i park w Burbiszkach jest powszechnie znany i odwiedzany już od pierwszej połowy XX wieku.
Kwitnące tulipany to wieloletnia tradycja dworu. Festiwal kwitnących tulipanów odbywa się w dworze w Burbiszkach co roku w drugi weekend maja. Na zakończenie naszej wizyty w tej bogatej gminie proponujemy skosztować przysmaków społeczności Pakalniškių ūkis, liofilizowanych owoców i jagód, które można kupić z dowolnego miejsca w sklepie internetowym www.užauginta.lt. Gmina Szczodrobów. Podróżujemy dalej. Witamy w gminie Szczodrobów. Gmina ta graniczy z sąsiednimi rejonami Pokroje i Kiejdany. Tutaj koniecznie trzeba odwiedzić historyczną wioskę Wodokty, obejrzeć kościół Świętej Agaty, zatrzymać się przy pomniku Witolda Wielkiego. Aktywna społeczność Wodoktów przywróciła do życia również Dom Kultury, który stał się miejscem spotkań lokalnych mieszkańców. Lokalna społeczność zapewniła także miejsce do odpoczynku dla pielgrzymów Camino Lituano. Na uwagę zasługuje również centrum gminy Szczodrobów oraz kościół Świętej Trójcy. Gmina Skiemiej. Na południe od Bejsagoły znajduje się najmniejsza gmina Radziwiliszek – Skiemie. Społeczność Skiemi dołożyła wszelkich starań, aby to miejsce kipiało życiem jak przed wiekami i podjęła się wskrzeszenia należącej ongiś do dworu w Bejsagole karczmy przy drodze Kiejdany-Bejsagoła. Karczma pełniła również funkcję stacji pocztowej, czyli miejsca wymiany koni. Na początku XIX wieku odwiedził ją sam car Imperium Rosyjskiego. Prowadzone są tu również trzy zajęcia edukacyjne: Droga Zbożowa, Zagroda Pszczelarza oraz Karczma Skiemiej. Z karczmy przenieśmy się do pobliskiej miejscowości Panekelpiai, gdzie u zbiegu dwóch rzek, w sąsiedztwie stuletnich lip, znajduje się prawdziwa oaza relaksu. Gospodarstwo idealnie nadaje się na relaksujące i kreatywne wakacje, stylowe uroczystości rodzinne lub imprezy firmowe, spotkania, obozy. Na zakończenie wizyty w gminie Skiemie odwiedzimy Pacunele i uraczymy się naturalnymi, uprawianymi z miłością w tej wiosce prawdziwymi przysmakami historię Pacuneli. Wiejskie smakołyki z Pacuneli. Warzywa, jagody, przyprawy i zioła herbaciane uprawiane na wsi z wielką miłością i troską wyróżniają się smakiem i nie pozostawiają nikogo obojętnym. Trzeba spróbować chociaż raz w życiu. W wyremontowanych z inicjatywy gminy pomieszczeniach odbywają się zajęcia edukacyjne i degustacje przysmaków z Pacuneli. Gmina Szafkoty. Na wschód od Gręgiszek w kierunku Cytowiańskiego Parku Regionalnego znajduje się gmina Szafkoty. Uwagę natychmiast przyciąga kościół w Szafkotach.
Budynek obecnego kościoła stoi na wzgórzu, a obok kościoła znajduje się cmentarz. Budynek kościoła jest drewniany i przypomina dom mieszkalny, gdyż na dachu nie ma już wieżyczek. W pobliżu, w oazie przyrody, w otoczeniu lasów, niedaleko Świętej Szydłowa, znajduje się pasieka. Założyciel gospodarstwa pielęgnuje wyjątkową więź z pszczołami. Dlatego produkty pszczele Žydrūnasa Japertasa charakteryzują się nie tylko wyjątkowym smakiem, ale również aromatem. W 2018 roku pasieka otrzymała znak produktu Parku Regionalnego Cytowiany. Znak ten przyznawany jest lokalnym producentom, których działalność przyczynia się do zrównoważonego rozwoju turystyki na chronionych obszarach Litwy. Gmina Szawlany. Szawlany to gmina położona w sąsiedztwie Cytowiańskiego Parku Regionalnego. Piękno okolicy najlepiej podziwiać z wieży widokowej zbudowanej na najwyższym wzgórzu w okolicy między Szawkotami i Szawlanami. Przy dobrej pogodzie można wypatrywać na horyzoncie wieży Szabli lub Radziwiliszek, a po zejściu ścieżką można dojść do grodziska Kudynai, zwanego też Wzgórzem Šiaulės. A w samych Szawlanach znajduje się Muzeum Regionalne, w którym można zapoznać się z historią ziemi szawelskiej. Muzeum zwraca szczególną uwagę na historię badaczy tego regionu, braci Buraczas. Gmina Tyrolki. Naszą znajomość z rejonem radziwilskim kończymy w gminie Tyrolki. Ta gmina jest najbardziej znana z mokradeł w Tyrolkach. Są one domem dla unikalnej flory i fauny. W tutejszych wieżach ornitolodzy organizują obserwacje ptaków, podczas których można z bliska obserwować życie mokradeł. W czasach sowieckich mokradło w Tyrolkach zostało przekształcone w największe torfowisko na Litwie, ale 10 lat temu przygotowano projekt zarządzania Państwowym Rezerwatem Botaniczno-Zoologicznym w Tyrolkach i rozpoczęto rewitalizację mokradeł. Zainstalowano wieże widokowe, zaplanowano ścieżki edukacyjne i mostki dla miłośników przyrody. Podróżuj. Poznawaj malownicze okolice ziemi radziwilskiej i wspaniałych ludzi, którzy tu mieszkają i pracują. Do zobaczenia wkrótce na naszej ziemi.